W Raciborzu właśnie rusza dystrybucja darmowych maseczek. Do rozdania jest ich ponad dwieście osiemnaście tysięcy. Racibórz po raz kolejny rozda swoim mieszkańcom maseczki ochronne, które udało się pozyskać z Urzędu Wojewódzkiego.
Maseczkę będzie można odebrać w jednym z kilkunastu punktów. Listę tych punktów podamy już wkrótce, najpóźniej jutro na stronie internetowej Urzędu Miasta. Tak naprawdę dwieście osiemnaście tysięcy maseczek oznaczałoby to, że mniej więcej cztery maseczki na głowę, ale tak naprawdę każdy chętny, kto, kto będzie chciał taką maseczkę odebrać, będzie mógł się zgłosić do jednego z tych punktów.
Tym razem mieszkańcom przekazane zostaną maseczki jednorazowego użytku.
Wprawdzie od piętnastego maja rozporządzenie mówi o tym, że jesteśmy już zwolnieni z obowiązku noszenia maseczek na wolnym powietrzu, ale w pomieszczeniach zamkniętych, w sklepach, urzędach, instytucjach jest to nadal obowiązek, także jestem przekonana o tym, że te maseczki każdemu z nas tak naprawdę się przydadzą.
Od piętnastego maja oprócz zniesienia obowiązku noszenia maseczki na świeżym powietrzu będzie można skorzystać z serwowanych przez restauracje posiłków w ogródkach gastronomicznych.